Dobra, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj sobie zrobimy taki troszeczkę filmik typowo hulajnogowy. Z góry zaznaczam, że nikomu nic nie będę tutaj naprawiał, także nie, nie proście mnie, nie piszcie o to, bo już mam tego tutaj z tymi hulaj-, hulajnogami podziurki w nosie. Serdecznie dosyć, ale yy, nagram sobie taki filmik, żeby wam pokazać naprawę yy, takiego wyświetlacza. Dokładniej chodzi mi o to, że yy, upalają się sterowniki, drivery L E D w tych tutaj płytkach. No i wtedy taka lampka nie działa. I jeszcze co wam mogę powiedzieć na ten temat, że nie posiadając takiego układu, znaczy jeżeli on wam się uszkodzi, możecie zrobić tak zwanego bypassa i wtedy sobie zrobić tam takie połączenie, że ta lampka będzie wam działała. Natomiast to będzie wyglądało tak, że włączacie hulajnogę i od razu wam świeci lampka, czyli podczas działania sterownika cały czas będzie wam świeciła z przodu lampka. Nie będziecie mogli jej wyłączyć tym przyciskiem. A ten właśnie driver L E D służy do tego, żeby obsługiwać, sterować tym z przycisku. Dlatego dzisiaj zajmiemy się naprawą takiego sterownika. Tutaj mam różne, słuchajcie, układy do Ninebota. Także wyciągnę sobie szybciutko sterowniki do tego L E D a. Weszło mi w tym klaserze głęboko dosyć to. Dajcie mi chwilę. O, jest. Dobra, sterowniki wyciągnięte. Czy sterowniki? <laughs> Układy. Także tu mam nowiutkie sztuki, które wlutujemy sobie, słuchajcie, do tego tutaj wyświetlacza. Powiem wam jeszcze jedną taką sprawę. Zobaczmy sobie, jak on działa. W tym celu włączę go. Tutaj też ma segment uszkodzony, także jest jeden ciemniej, drugi jaśniej. No niestety te wyświetlacze taką przypadłość yy, mają. piętnaście miliamperów pobiera mi w tej chwili to wszystko tutaj, co jest podłączone. Zrobiony bypass na, na ten, na sterowniku, żeby nie krzyczał mi około, że nie jest podłączone. No i dobra, zabie-, zabierzmy się do naprawy tego. Widzicie, naciskam przycisk, lampka totalnie nie świeci, natomiast wszystko tutaj działa poprawnie. Ok, wyłączę mu zasilanko. I co? Odłączymy to wszystko.
Tutaj zasilanie też wyłączymy. Na razie nam nie będzie to potrzebne. Sterowniki. Słuchajcie, tak przy okazji wziąłem sobie sterownik z tych moich skrzynek. Mam ich, o kurde, sporo. Ktoś napisał, ktoś mi kiedyś wysyłał tych sterowników w cholerę. Robiłem niektóre, wysyłałem. I co najciekawsze tutaj jest co? Znak zapytania jakiś X. <laughs> Oczywiście wylutowałem przetwornicę. Co tu? Kondensatory są wylutowane, procek jest. Ścieżki są już tutaj fajnie pogrubione. Także tutaj nie ma żadnego kurde problemu. Jest to płyta niezalana tym żelem. Słuchajcie, w tych sterownikach, które jeżdżą po ulicach i tak dalej, w sensie mówię o tych wypożyczalniach, oni mają już tak fajnie, no prawdopodobnie to zrobione, że tutaj jest dosyć spora warstwa takiego żelu, który chroni przed zalaniem ten sterownik, przed zwarciem, jak deszcz pada czy gdzieś, no bo w sumie jak stoją na dworze te hulajnogi, Lima i te inne tiery, to wyobraźcie sobie, że one są narażone na warunki atmosferyczne dwadzieścia cztery na siedem i nie tylko na warunki, na rzucanie. Masakra jest, tam to dopiero musi być to wszystko dobrze porobione. No i co? I ten sterownik jest do uratowania, układy są do wlutowania i to różne rodzaje ich mam, także rzućmy go tam, niech sobie leży w tych kurde skrzynkach i zajmijmy się, słuchajcie, tym tutaj układzikiem. Tym układzikiem tutaj mamy wersję wyświetlacza. Kondensator już jakiś tutaj widzę, że wymieniałem. Swego czasu sporo częściej dokupywałem do tych hulajnóg, sterowników i tak dalej. No i co? Moduł Bluetooth, wiadomo, komunikacja, kabelki. No i ten układ od sterowania tą lampką, czyli U pięć znajduje się tutaj. No i mówię, tutaj możemy zrobić sobie bypassa i wtedy ten, ta lampka będzie nam działała. Ale my chcemy zrobić tak, żeby nam to było sterowane. Także ja sobie biorę układzik, układziki i co? Biorę mikroskop. Słuchajcie, będę robił to sobie pod mikroskopem. Zaraz zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Fajnie te ramię na tym stojaku, co kupiłem od tych monitorów, teraz jest elegancko, bo wyjeżdżam sobie, wjeżdżam pod blat, nie ma żadnego problemu. Także ja sobie już włączam tutaj mikroskop i słuchajcie, idę, idę działać, idę działać, wlutuję go szybciutko tutaj Tutaj nie będzie zbytnio dużo roboty, bo to przylutowanie tylko tego układziku zwyczajną lutownicą na grot jest dosłownie minuta czasu. Także wlutuję go i zobaczymy, czy będzie światło działało. Widzimy się dosłownie za chwilkę. Dobra, powiem wam, że no mówię, tutaj dużo zabawy z tym nie ma, szybka akcja, układ wlutowany. Także teraz będzie pierwsze uruchomienie. W zasadzie nie wiem, czy to wybuchnie, czy nie wybuchnie. Zaraz sprawdzimy, jak się te chińskie L E D drivery spisują. Podłączę sobie tylko wszystko, co mam podłączyć do sterownika. No i chwila prawdy będzie za chwilkę. Czy lampka w hulajnodze będzie działała? Manetki. Dobra, podłączone. Teraz jeszcze tylko sterownik zapnę do zasilania. Ok, sterownik zapięty. Wszystko dobrze. Włączam zasilanie na zasilaczu. trzydzieści sześć woltów, ok. I teraz patrzymy, co się będzie działo. Czy po włączeniu od razu się zaświeci, czy nie? Zaraz zobaczymy. Ok. I teraz po naciśnięciu przycisku powinna się włączyć ta lampeczka. I działa. Słuchajcie, lampka działa. Jeszcze zobaczę tylko na układzik. Superancko. Na koniec zróbmy sobie jeszcze taką ciekawostkę. Jeszcze tego nie patrzyłem, bo wtedy termowizji nie miałem. <laughs> Zobaczmy, czy coś tutaj się grzeje na tej lampce. Idę po telefon. W zasadzie mam go z boku. Dobra. Telefon z boku jest. Podłączymy termowizję. Zobaczymy, czy ten układ coś się grzeje, czy nie grzeje. Także to będzie taka ciekawa tutaj zabawa z tą termowizją. Dajcie mi chwilę. Uruchomię tylko program. Ok, P dwa Pro. No i spróbuję Wam to jakoś pokazać. Zaznaczę sobie, załóżmy, na jakąś linię, w której będzie wykonywany pomiar. No i słuchajcie, wygląda to mniej więcej tak. No i zobaczmy, czy coś tutaj się będzie grzało na tym tym. Włączyłem zasilanie. No widać, że ten układ się zaczyna nagrzewać. W zasadzie to chyba cewka tak pracuje.
Musiałbym to, kurczę, ten zobaczyć. Tu jest cewka. Nie, tu jest układ. To ten układ się tak grzeje. Czyli mamy układ, temperatura trzydzieści sześć średnia, maksymalna czterdzieści coś, minimalna trzydzieści cztery. Czyli słuchajcie, mamy trzydzieści pięć stopni układzik. Definitywnie widać, że on się grzeje. Najbardziej na całej płytce tutaj. Jeżeli chodzi o lampkę, to lampka jest włączona, ale totalnie zimna. Dopiero tam gdzieś coś w środku w niej się grzeje. Nie rozbierałem jeszcze takiej lampki od, od środka, ale no świeci fajnie. Do hulajnogi wystarczy. Działa to spoko. Z drugiej strony nam świeci się tylko tutaj T zero i też widać, że jest delikatnie ciepłe. sześćdziesiąt sześć miliamperów pobiera w tej chwili ta płyteczka. No i widać, że ten układ faktycznie się tam coś grzeje na tej płytce, ale nie jest to jakaś temperatura taka, która by coś mu tam zagrażała. Wyłączymy go. No i widać, że stygnie już. Także pracuje układ poprawnie. Myślę, że naprawa <laughs> zakończona. Ja wiedziałem, że to będzie po prostu taki, jak to powiedzieć, no taka szybka zabawa przy okazji testując te L E D drivery. Tyle w temacie. Układ naprawiony. Mówię, działa lampeczka i co tu dużo gadać. Kończę. Nie ma co już więcej przedłużać tego tematu, bo nudę jak cholera. Pozdrawiam, trzymajcie się.